Cześć, to Damian i witam Cię na swoim kanale. Dzisiaj jesteśmy w klimatach hydraulicznych i odpowiem Ci, zdradzę swój patent, co zrobić, jeżeli zabraknie Ci pasty właśnie takiej poślizgowej do rur kanalizacyjnych, nie? Także jeżeli jesteś ciekaw, no to słuchaj, ten patent może być Ci przydatny, nie? Tak mi wydaje się w życiu, nie? Słuchaj, generalnie w jednym z moich wcześniejszych filmików, gdzieś tutaj, tak, pokazywałem Ci właśnie, jak należy właśnie łączyć ze sobą rury kanalizacyjne i tak, i jaką pastę do tego wykorzystywać, lecz jednak no, w życiu czasami się zdarza tak, że po prostu no, tej pasty nam zabraknie, a na przykład robimy przy granicy białoruskiej, prawda, jakiś remont czy cokolwiek, tak teraz strzelam, wymyślam. I zabraknie nam tej pasty, bo nie przewidzieliśmy tego, bo tak po prostu, nie, się stało. I w tym momencie no, musimy sobie jakoś radzić. No i z pomocą przychodzi znowu, powiem Ci, płyn do mycia naczyń. Tak, tutaj strzelam, wywołuję naprawdę gówno burzę za przeproszeniem, tak. I chodzi o to, że bo zaraz będą się, napiszą mi komentarze, tutaj wysypią, nie, że nie wolno tak płynu do mycia naczyń właśnie wykorzystywać do łączenia rur kanalizacyjnych. A dlaczego nie wolno? No bo generalnie słuchaj, generalnie po to właśnie są stworzone wszelkiego rodzaju właśnie takie pasty poślizgowe, tak, które sprawiają, że dobrze, tak, wchodzą właśnie elementy jeden rury kanalizacyjnej, jedno w drugie, żeby po to te pasty korzystać, prawda? Które sprawiają, że właśnie jest ten poślizg, tak, że uszczelka się nie starzeje, tak, że jest wszystko git, nie? Po prostu, nie? No, a dlaczego właśnie nie wolno generalnie płynu do mycia naczyń używać, chociaż tak kiedyś robili, tak, albo tak się, no dalej, no mówię, jeżeli nie będziesz miał wyjścia, to możesz z tego sposobu skorzystać, tak, jedną uszczelkę, tak, jedno połączenie zrobić, nie to, że całą instalację w domu będziesz robił właśnie na płynie do mycia naczyń, bo tego no nie polecam, nie zalecam i zabraniam wręcz, nie, żeby tak robić. Dlaczego? Ponieważ mimo że płyn do mycia naczyń robi swoją tak robotę i dzięki temu rury, powiedzmy, tak dobrze wchodzą, to musisz mieć świadomość, że płyn do mycia naczyń jednak wysycha, nie? Z czasem. To nie jest tak, że on zachowuje jakby trwałość swoją. Jeżeli wylejesz gdzieś płyn do mycia naczyń gdzieś na podłogę, gdziekolwiek, zobaczysz, że on z czasem po prostu jakby się no, ulatnia, prawda, tak i tak dalej. Więc wyobraź sobie, że no jednak mamy te uszczelki tutaj, tak? Więc gdy dajemy płyn do mycia naczyń właśnie tutaj w te, wkładamy, robimy połączenie, ten płyn do mycia naczyń z czasem jakby on się ulatnia tutaj, nie? I okej, Wszystko zostało, siedzi tak jak powinno, tylko gdyby na przykład przyszło do demontażu jego, bo na przykład taka czysto hipotetyczna sytuacja, że robisz tą instalację dzisiaj, nie chciało ci się, na przykład zabrakło ci właśnie tej pasty do poślizgowej, więc zrobiłeś to na połączenie z płynem do mycia naczyń, a przychodzisz następnego dnia już do pracy, ale okazuje się, że jakieś tam kolanko musisz przekręcić, coś zmienić kąt i w tym momencie okazuje się, że jest to bardzo trudne do zrobienia, ponieważ ten na przykład płyn do mycia naczyń już jakby wystygł, zasechł, sechł się, nie? I tym samym nie jesteś w stanie jakby tego obrócić. Więc no okej, płyn do mycia naczyń z jednej strony zrobił swoją robotę, tak, bo sprawił, że jednak no, połączenie zostało możliwe, tak, że mogliśmy zrobić te połączenie, ale już na przykład mamy problem z obróceniem tej rury kanalizacyjnej. Musisz mieć tego świadomość. No ale owszem, jeżeli będziesz potrzebował włączyć, nie wiem, dołączyć na przykład, masz umywalkę i będziesz tam syfon próbował, możesz użyć tak płyn do mycia naczyń, tak nic się nie stanie, ale żebyś nie przyszło ci do głowy, że będziesz całą instalację robił właśnie na płynie do mycia naczyń, no bo umówmy się, no jaki procent, tak powiedzmy, ile kosztuje taka pasta, pasta kosztuje 10-15 zł powiedzmy, tak więc to nie jest żaden wydatek, a starczy ci na przykład na poprowadzenie całej instalacji, myślę, w domu jednorodzinnym, nie średniej wielkości, jakieś 120 metrów, więc nie są jakieś tam duże koszta, więc warto zawsze zaopatrzyć się jakby w tego pasty, to właśnie takie poślizgowe. No jednak jeżeli nie będziesz miał, no nic się nie stanie aż takiego, jeżeli zrobisz jedno połączenie, tak? No żeby nie było. Dlaczego też nie warto jeszcze korzystać z płynu do mycia naczyń? Mówię, że można, ale też i nie warto. A dlaczego nie warto? Wiemy już, że ten płyn już jakby zasecha, secha się, co ci powiedziałem. Dodatkowo musisz mieć świadomość, że płyn do mycia naczyń ma w sobie rozpuszczalnik. Nie? On jakieś tam, no nie wiem, no nie mam teraz składu, tak, ale no płyn do mycia naczyń wykorzystujemy, prawda, aby rozpuszczał wszelkiego rodzaju tłuszcze, jakieś zabrudzenia większe, mają jakąś tam sodę kalcynowaną, coś tam, no nieważne, jakieś tam detergenty są, nie? Przez co dzięki temu właśnie nasze naczynia się dobrze myją. I w tym momencie no, my dodajemy taki środek jakiś chemiczny, prawda, do połączenia do uszczelki. No to skoro rozpuszcza to naczynia, prawda, no to analogiczne wydaje się, że posmarowana uszczelka właśnie detergentem, który ma jakieś tam środki chemiczne, również sprawi, że ta uszczelka będzie ulegała degradacji. Jest to oczywiste, prawda? To nie jest tak, że ona w całości zniknie tutaj, tak się rozpuści i będzie ciekło.
Ale musisz mieć świadomość, tak, że jeżeli tego nawalisz dużo, tak i w ogóle, to jednak no tutaj ta uszczelka po prostu będzie się starzała szybciej, tak, czyli będzie się starzała, no i może tam będzie się coś rozpuszczać, nie? To nie jest tak, że ona w ogóle zniknie i będzie David Copperfield, tylko po prostu musisz mieć świadomość, że ona jakby no będzie rozpuszczana, bo takie ma zadanie właśnie płyn do mycia naczyń, nie? Czy to jakiś gold cytrus, czy to tymek, czy cokolwiek, nie? Czy ten. Także taki jest zamysł odcinka. Zamysłem tego odcinka właśnie było pokazanie Ci, że jeżeli będziesz na budowie albo potrzebował zrobić jakieś połączenie, wsadzić rury kanalizacyjne, jedna w drugie jakieś połączenia i zabraknie Ci pasty poślizgowej, którą naprawdę rekomenduję jako wykonawca, to możesz no, użyć tego płynu do mycia naczyń, możesz użyć płynu do mycia naczyń i no i zrobisz robotę, tą czynność, którą będziesz chciał. Aczkolwiek nie rób nigdy całej instalacji domowej na płynie do mycia naczyń, bo tak jak powiedziałem, uszczelka się starzeje, jest rozpuszczalna, wysycha, tak i potem na przykład jakieś tam przekręcenie jest jej wręcz niemożliwe. To tyle. Jeżeli uważasz, że film był pomocny, zostaw proszę łapkę w górze albo dwie, a pomoże mi to promować mój kanał na YouTube, docierać do jeszcze większej ilości ludzi. A chciałbym to robić, nagrywam właśnie specjalnie odcinki, materiały, które z całej wiedzy, z całej budowlanki, z każdej dziedziny hydrauliki, zarówno tak jak i dzisiaj, elektryki, wykończeniówki, stanu surowego, docieplenia, więc naprawdę jest czym wybierać. Materiałów jest ponad już tam 120 na moim kanale, więc coś na pewno znajdziesz, myślę, dla siebie. Ja sam bym na przykład subskrybował swój kanał, gdybym mógł. No mogę z fejkowego konta, ale to nie o to chodzi. Nie chodzi o to, że myślę, że warto subskrybować mój kanał, dlatego też jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zrób to, włącz dzwoneczek, żebyś był na bieżąco z nowymi filmami, a pojawiają się aktualnie aż 4 filmy tygodniowo, 3 normalne plus 1 short, więc no jest git, myślę, jest git, materiałów będzie coraz więcej. Pisz śmiało w komentarzu, jeżeli masz jakieś pytania, a jeżeli tylko będę miał czas, to Ci na nie odpowiem, no z czasem jest różnie, wiesz jak to w życiu bywa, prawda? Ale odpowiadam na wszystkie komentarze, żeby nie było. Te złe usuwam. <laughs> No bo tak, nie? Dlatego też nie piszcie mi w komentarzach głupich jakichś, nie? Że o, nie wolno używać płynu do mycia naczyń, tak i tak dalej. Wiem, że nie wolno jakby używać płynu do mycia naczyń, dlatego Ci o tym chyba powiedziałem, co nie zmienia faktu, że jest to jakiś tam patent, prawda? Jest to jakieś tam rozwiązanie. Jeżeli coś działa, jest głupie, to wcale nie jest takie głupie, jak to mówią, nie? To tyle, życzę Ci miłego dnia i mam nadzieję do zobaczenia. Mówił Damian Budowlaniec. Siema!